Mówimy o Bogu, którego osobiście poznaliśmy i który może, chce, pragnie dotknąć każdego człowieka. Nazywam się Artur Ceroński i miałem przyjemność spotkać Jezusa w dwa tysiące pierwszym roku. Przyjaciele, i mam dokumentację na to, że jestem zdrowy psychicznie. Przyjaciele, przez wiele lat byłem bardzo złym człowiekiem. Mając siedemnaście lat zamordowałem człowieka i wylądowałem w więzieniu. Byłem bandytą, handlowałem narkotykami. Sam trzykrotnie umierałem od kraka na ulicach Warszawy. Byłem człowiekiem, który nie nadawał się do życia, a nie nadawał się do tego, żeby z nim obcować w jakikolwiek sposób. Ale w dwa tysiące pierwszym roku, podczas trzeciego mojego wyroku, przyszedłem do Boga. Zorientowałem się, że Bóg jest żywy, że to nie jest jakaś pierdoła religijna, że to nie są chore systemy, że to nie są kościoły takie czy inne. Dowiedziałem się, że On nie jest katolikiem, protestantem ani prawosławnym. Dowiedziałem się, że On jest osobą i wtedy upadłem na kolana i powiedziałem: Jezu, ja potrzebuję Ciebie. Jezu, ja chcę, żeby moje życie uległo zmianie. Przyjaciele, nikt nie był w stanie zmienić mojego życia. Ani prawo, ani inni ludzie. Diabeł dojeżdżał mnie jak burą sukę, chociaż myślałem, że jestem kimś wielkim. Ale kiedy Jezus wkroczył do mojego życia, ono zmieniło się zupełnie. Uświadomiłem sobie pierwszą i podstawową rzecz, że idę do piekła, jakkolwiek go pojmuję. Po drugie, zrozumiałem, że On dwa tysiące lat temu umarł za moje grzechy. Człowieku, czy ty rozumiesz, co to znaczy, że ktoś umarł za ciebie? To nie jest jakaś bzdura, to nie jest jakaś mała Wielkanoc. On tu nie przyszedł dla jaj, on tu nie przyszedł, żebyś się bujał z koszyczkiem. On tu przyszedł, żebyś uwierzył, że możesz mieć złamaną moc grzechu w swoim życiu. A kiedy skończy się to życie, pójdź do nieba. I kiedy ja zrozumiałem to, kiedy uwierzyłem w swoim sercu, kiedy zawołałem: Jezus, ja chcę, żebyś był Panem mojego życia, to On odrodził mnie, On stworzył mnie na nowo. Ja narodziłem się na nowo z Bożego Ducha. W jednej chwili wyszedłem z nałogów, w jednej chwili wyszedłem z kłopotów. Wiesz dlaczego? Bo On jest wszechmogący, On jest potężny, ale On potrzebuje twojej wiary. Nie ma takiego miejsca, w którym nie jesteś w stanie zawołać do Boga. Nie jesteś zbyt porządny, ponieważ Słowo Boże mówi, że wszyscy zgrzeszyli i brak im chwały Bożej. Nie ma ani jednego sprawiedliwego. Może nie robiłeś takich rzeczy jak ja. Może jesteś tak zwanym porządnym grzesznikiem, ale w oczach Boga jesteś oddzielony, ponieważ nie podjąłeś decyzji uznania Go za Pana swojego życia. Jeżeli uznajesz dalej siebie za Pana, to idziesz do piekła i nie ma bata, że diabeł będzie cię dojeżdżał. Przyjacielu, nie jesteś zbyt grzeszny, bo ja byłem mordercą, ja byłem człowiekiem złym do szpiku kości i On przyszedł do mnie, a więc może też przyjść do ciebie. Czego On od ciebie potrzebuje?
On potrzebuje, żebyś uwierzył w Jego niezasłużoną przychylność dla ciebie, w to, że On ciebie bardzo kocha, w to, że On ma moc do zmiany. Jeżeli zawołasz, jeżeli powiesz: Jezu, ja chcę Ciebie poznać, to wtedy twoje życie się zmieni. Nie będziesz się bujał w systemach religijnych, nie będziesz się bujał w humanizmie, nie będziesz się bujał w ateizmie. Zawołasz, a On przyjdzie. Taka reakcja. Ty wołasz, On przychodzi, bo On jest dobrym Bogiem pełnym mocy. Chcę, przyjaciele, żebyście zostali tutaj, żebyście słuchali tych rzeczy, żebyście słuchali, o czym śpiewają ci ludzie, którzy poznali Jezusa. To nie jest religijny występ, to jest miejsce, w którym twoje życie może ulec zmianie. A jeżeli już teraz, w tym momencie widzisz, że potrzebujesz Boga, ja chcę, żebyś po prostu pomodlił się ze mną. Tam, gdzie jesteś, tam, gdzie stoisz, nawet jeżeli udajesz, że to cię nie obchodzi, po prostu powiedz do Niego: Jezu, potrzebuję Ciebie. Jezu, Ty jesteś kozak. Jezu, diabeł to jest bita pała. Jezu, ja pójdę za Tobą. Jezu, ja pójdę za Tobą. Jezu, ja pójdę za Tobą. On cię poprowadzi. On cię wyprowadzi z twojej głupoty. On cię wyprowadzi z twojego marazmu. On jest w stanie również podnieść każdy fragment twojego życia, uzdrowić cię z każdej choroby, wyzwolić cię z mocy ciemności. On jest w stanie wyprowadzić cię z depresji. On jest w stanie wyprowadzić cię z alkoholizmu. On jest w stanie połączyć twoją relację rodzinną, ale musisz zacząć wierzyć. Wiara w łaskę. Uwierz dzisiaj w niezasłużoną ofiarę Jezusa i zawołaj do Niego z całego serca, a twoje życie ulegnie zmianie.